Szanowni drodzy mieszkańcy Golubia Dobrzynia, przede wszystkim dziękuję za dotychczasowe zaufanie, za wsparcie, za współdziałanie. To były pracowite, chwilami trudne, ale i owocne lata. Ponad 100 milionów zainwestowaliśmy w trwałą, niezbędną dla funkcjonowania miasta infrastrukturę. Jestem przekonany, że duże, pozytywne zmiany każdy z nas widzi gołym okiem. Przed nami jeszcze większe, jeszcze trudniejsze wyzwania. Nie przestraszają mnie one. Wiem, że razem damy radę. Te najgłówniejsze zadania to budowa parku przemysłowego oraz budowa średnicówki. Prace dokumentacyjne i organizacyjne są już mocno zaawansowane. Drodzy, szanowni mieszkańcy Golubia Dobrzynia, damy radę, bo mam duże doświadczenie, dobre urzędowe kontakty, sprawdzoną i doświadczoną ekipę urzędników. Wiem, jak bez straty czasu, bez zbędnego, ryzykownego eksperymentowania dbać o dalszy rozwój naszego miasta. Wiem, jak troszczyć się o dalszą poprawę warunków życia mieszkańców Golubia Dobrzynia. Cudów nie obiecuję. Znacie mnie Państwo dobrze. Sprawdziliście w działaniu, w codziennym życiu. Nie zawsze jest tylko łatwo i pięknie. Nie zawsze wszystko można zrobić. Zdarzają się także błędy i pomyłki. Za te ostatnie mogę tylko przeprosić. Natomiast w pełni i szczerze obiecuję, że będziemy pracować dla Państwa rzetelnie 24 godziny w każdego dnia w tygodniu. Jak bywało wiele razy wcześniej, tak i teraz proszę Was o pomoc, o współdziałanie. Bez Was, drodzy mieszkańcy, wszystkie te dobre dla miasta zmiany nie byłyby możliwe. Proszę, bądźcie dalej ze mną, wspierajcie mnie. Potrzebuję Waszej pomocy. Szczególnie potrzebuję teraz, gdy moi współpracownicy, moja rodzina i ja jesteśmy brutalnie atakowani. Szczególnie teraz, gdy praca tego samorządu i jej efekty bywają lekceważone. 16 listopada spotkajmy się przy urnach wyborczych. Powiedzmy tak dla Golubia Dobrzynia. Nasze miasto nie stać na ryzykowne eksperymenty. Proszę Was ja oraz moi kandydaci do Rady Miasta. A oto moim zdaniem najlepsi kandydaci do Rady Miasta Golubia Dobrzynia.
Edward Wardziński, okręg numer 1. Proszę o poparcie moich wyborców do Rady Miasta.
Nazywam się Tadeusz Przygoński, reprezentuję okręg numer 2 w wyborach do Rady Miasta. Liczę na Wasze poparcie.
Tadeusz Stępski, okręg wyborczy numer 3, osiedle Drwęckie. Głosuj na mnie.
Anna Paprocka, okręg wyborczy numer 4. Proszę Państwa o głos.
Nazywam się Tomasz Miciak. Moje motto to młodość, rzetelność, uczciwość. Pragnę reprezentować Państwa jako radny z okręgu numer 5.
Nazywam się Marek Stogowski, kandyduję z okręgu numer 6. Proszę o kredyt zaufania.
Ryszard Jagodziński, kandyduję z okręgu numer 7, czyli z ulicy Kościuszki. Zaufajcie Państwo mojemu doświadczeniu i oddajcie na mnie głos 16 listopada.
Danuta Badowska, okręg numer 8. Proszę o poparcie.
Aleksandra Żuchowska, okręg numer 9. Proszę o Państwa głos. Postaram się jako wieloletni samorządowiec Państwa nie zawieść.
Małgorzata Chojak, okręg wyborczy numer 10, osiedle Leśne. Liczę na Państwa głos w wyborach.
Katarzyna Pomiankiewicz, okręg numer 11. Będę wdzięczna za każdy głos oddany na mnie.
Jolanta Borowska, okręg wyborczy numer 12. Proszę o Państwa głosy poparcia.
Szanowni Państwo, zaufajcie doświadczeniu. Zbigniew Żebrowski, okręg numer 13, ulica Żeromskiego.
Małgorzata Karpińska, okręg wyborczy numer 14. Liczę na Państwa głosy w wyborach.
Ewa Serkowska, okręg numer 15. Proszę o Państwa głosy w wyborach.
Tak dla Golubia Dobrzynia!